Witam was bardzo serdecznie, jestem oczywiście Krokol, kolejny odcinek LEGO Ninjago. Trochę sobie dam tą kamerkę niżej, ponieważ muszę się tak bardziej pochylać do tego mikrofonu, bo mi spada to. Kurde, blaszka śmierdzące. Że? Zablokowało? Ech. Chyba dobrze, dobra. Nic nie poradzę bardziej, będę się tak po prostu starał nachylać. Nadal się uczę, żeby jak najbliżej tego mikrofonu siedzieć. Przepraszam, jeżeli na odcinku którymś jestem bardzo cicho, albo w jakichś momentach po prostu nic nie słychać, albo coś. Nie chciałem, nie robię tego specjalnie, pod żadnym powodem. No, w ogóle tego nie robię specjalnie. Idziemy dalej, idziemy do świątyni. Prawdopodobnie może to być ostatni odcinek. Nie jestem pewny. Zobaczymy, jak wygląda poziomowy. Jeżeli mnie nie oszukali widzowie, no to prawdopodobnie może to być już ostatni odcinek. Śródmieście Night City. Nie, co powiedziałem? Ninjago City, nie Night City, to nie Cyberpunk. <laughs> No, przesadziłem, no. No, przesadziło mi się trochę. No. A jak śródmieście? Przecież ja do świątyni wchodziłem. Coś tu nie gra, coś tu się kłóci z biegiem zdarzeń. Chyba. Chyba. Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że się wszystko ładnie spisze.
Też zrozumiałem, że nie musimy ze sobą walczyć.
O!
Możemy walczyć wspólnie.
Naprawdę?
Leloid, wrócisz ze mną do Ninjago jak ojciec
Leloid.
Huh?
i generał numer 1?
Zaraz, co?
<laughs>
Twój generał numer 1?
Aha.
Dokładnie!
Ale...
Jak ruszymy od razu, szybko pokonamy Miautrę ostateczną bronią ostateczną i podbijemy Ninjago razem.
Aha.
Tato, proszę, nie!
Aha.
Co?
Wróćmy do Ninjago i uratujmy miasto! Będziesz bohaterem!
To do mnie nie pasuje, Leloid.
Oho.
Ludzie nigdy by w to nie uwierzyli.
Ale przecież wcale nie musi tak być.
Skoro wcześniej się nie zmieniłem, to czemu miałbym teraz?
Oho. For fun. Dla fabuły, dla fabuły, dla fabuły.
Nie, nie! Tato?
Powinienem był cię nauczyć łapać.
Nie!
<laughs> Ten moment, kiedy rzucasz piłeczkę. No tak, no tak. Wszystko jasne.
Papatki, Leloid.
Ale hamuwa. Ale hamuwa.
Ruszcie się! To się zaraz zawali! I co teraz? Nie mamy tych części!
Jakich części?
Ani nawet mechu! Już po nas! O nie, zginiemy tu!
Lloyd, co robimy?
Oho. Moc.
Moc. Energia.
Częścią mnie?
Adrenalina.
Częścią mnie! Częścią mnie! Słuchajcie, nie potrzebujemy tego wszystkiego. Ostateczna broń ostateczna jest częścią was! Co?
Co?
Moc jest w was wszystkich!
Oho.
Uspokójcie myśli, skupcie się. Wezwijcie swoje moce. Po prostu myślcie o ziemi, ogniu, wodzie, lodzie, no i Jay!
Tańczymy! Oje, oje.
Błyskawica, dajesz! Jay, masz tę moc!
Masz te.
Powtórz! Mam tę moc!
Mam tę moc!
Mam tę moc! Mam tę moc! Jakoś tak to było.
Mam tę moc!
Ja również posiadam
Co to było za powietrze?
Kai, twoja kolej!
Oje.
Dobra! Mam tę moc!
Mistrzu? Ej, chyba słyszę zmarłych! Mistrz Wu mówi, żeby skakać!
Okej. I gdzie polecieli? To jest dobre pytanie, bo nie mam bladego pojęcia, gdzie jest.
Dobrze, ninja, znajdźmy mojego bezlicznego brata. Poszukam powietrza.
Czekaj, co?
Wy idźcie pieszo.
Skąd się nagle Łutu wziął?
Powstrzymajmy tego kota!
On się z dupy... On nie...
Kociaczku, dokładnie tak, iskierko, mała słodka ty!
Co u licha wyprawia teraz ten szaleniec?
Ale głośno jakieś się to zrobiło.
Nie, spoko, nie. Sprawdźmy to.
Czemu to się... Co jest w ogóle? Czemu oni się tak z dupy wszyscy pojawili nagle? Zero historii.
Dobrze być znowu w Ninjago City.
Chyba żeby to wszystko wiedzieć, to trzeba po prostu oglądać
Przerośnięty kot.
serial, czy tam, nie serial, tylko film. Bo naprawdę całe przejście z powrotem tutaj się z dupy jakby to zrobiło. Nic nie wiem. Ja nic nie wiem. Absolutnie. Wiem tylko, że nagle się z dupy tu znowu pojawiliśmy. Jeżeli w ogóle jesteśmy w temacie LEGO, to mnie ciekawi jedna informacja. Jeżeli układacie LEGO, macie coś takiego jak LEGO, nie? To układacie je, robicie sobie moment, kiedy chcecie je układać i po prostu je układacie, czy po prostu jak nie macie co robić, to układacie. Ja osobiście czekam czasami na burzę jakąś, że nie mogę sobie na kompie za bardzo posiedzieć, nie mogę tego, tamtego, sramtego i po prostu wtedy sobie ogarnę LEGO i zacznę sobie układać, bo nie będę miał co robić, to sobie na spokojnie mogę zacząć układać LEGO. I ja chętnie się dowiem, jak wy macie na to patrzenie. Czy kupujecie LEGO, żeby zrobić konkretny moment i zacząć je układać?
Zakaz kąpieli z powodu rekinów.
Organizujecie czas dla LEGO, czy LEGO dostosowujecie do czasu? O!
O, super!
To jest dobre pytanie.
Można bezpiecznie wrócić do
Kurde. Bo ja tu sobie właśnie ogarnąłem te Lego z Rossmanna. To ciekawe, ono fajnie, że to działało. No takie, nie było no tam dużo, tak jak mówiłem, nie? Mam z Minecrafta coś, jakieś Lego. No, wiecie. Nic nadzwyczajnego, ale wystarczająco, żeby se fajne było. I zobaczymy, jak to będzie spoko. I hope, że będzie git. Pyk, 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 pyk. Ja rozumiem, że ten znaczek w ogóle, co jest przy tych bossach, to jest po prostu... Jakim typem bossa to są, oni są? Tak mi się wydaje. Ile pitosu, panie. O, kichnę. Znowu! Ja nie wiem, czy to wina słuchawek, czy czego, że zawsze mi spadają słuchawki, jak kicham, no. Autentycznie. O, coś tak, coś... Nie powinno tak to być.
Ej, ninja, dajcie się choć raz pokonać!
Nie. W ogóle moim zdaniem powinno to być bardziej rozwinięte. Jakby nie rozumiem, dlaczego bardzo powycinali rzeczy i uprościli to tak, żeby jak najmniej po prostu tych rzeczy było, jak najbardziej skrócić to tylko. Może budżetu nie mieli, ja naprawdę nie wiem. Bo moim zdaniem mogliby to nieźle rozszerzyć o to wszystko, co było w filmie, jeżeli były te wszystkie rzeczy w filmie. Jeżeli nie były w tych rzeczy w filmie, to chętnie bym jeszcze zobaczył, jak film rozszerzają o takie momenty, które po prostu nie wyjaśniają niektórych rzeczy. Na przykład, no skąd się ten łuk pojawił? Go nie było, on był potraktowany przez ten czas, jakby nie żył, nie wiem. Nagle przyleciał z nimi smokiem, bo oni zeskoczyli z góry. Co ich uratowało? Jak się to stało? Nie wiem. Chyba że to jest celowe zagranie, żeby zachęcić do obejrzenia filmu.
Musicie nas ocalić!
Jeżeli tak, to beznadziejne.
Ale nie żebym wam mógł jak odwalać waszą ninja robotę. Pomóżmy tym ludziom.
Tak zróbmy.
Ocalimy wszystkich mieszkańców.
Co mogę? Mogę to jakoś zniszczyć? Zielenią? Nie. A, tu coś jest, dobra. Już widzę. Pyk. Okej. Budujemy. Coś zbudowaliśmy. Coś... A, elektrycznością. No tak, ale to niezły hałas zrobi. Nieźle, nieźle. Też w ogóle ostatnio na streamach dużo gadamy o Lego, na przykład jak gram sobie w Lego. O tym, jakie jest nasze ulubione Lego i tak dalej. Więc zapraszam oczywiście na streamy, link w opisie.
Jeszcze bardziej lubię ten kawałek.
I staram się jak najczęściej, tylko jak mam czas, od razu robić streamy.
No, sympatycznie. Kurde, i co, auto będzie? Tak wygląda, jakby to było dla Kaja? Te auto, ale chyba to nie będzie do tego. To... Albo jednak auto dla nas? Nie wiem. Ja już nie wiem, ja już nic, widzowie, nie wiem. Dobra, biorę A. No tak. Zrobimy z tego czołg jakiś latający? Bo i gąsienica, i skrzydła, i auto.
Muszę tylko pamiętać, czego się nauczyłem.
Nie mam bladego pojęcia, co on zrobił. O nie, są tam te... Jest tam ten silnik. Nie, nie wiem, co on z tego zrobił. To jest jakiś... Wszystko i nic. Kosiarka?
Uratowani! Ty co, plaża?
Plaża.
No no. Ale że chłop w piżamie? No w sumie nawet nie jest aż tak jasno, ale to chyba chmury, a nie ten. Ja nie wiem tam. Niech się bawią. Nie przeszkadzam, nie przeszkadzam. Ale że latające tramwaje? Dobra. Odblokuj kolejkę jednotorową. Ale tam przecież źli byli w środku. A wszyscy tu mogą. Ja myślałem, że tylko Jay, bo tu piorunem to tak napierdzielało. Pyk, pyk, panie, co pan sobie w ogóle wyobraża? Myśli pan, że co? Że pan jest dobry, bo co? Pyk. Łatwo z tobą, bo się kręcisz? Nie ma tak dobrze. Dobra. Skacząca małpa, achievement get. I osiągnięcie, odblokuj 10. poziom. Ładnie, ładnie. Nie spodziewałem się, że jeszcze w ostatnim odcinku zdobędę jakiś achievement poza skończenie fabuły. Jeżeli oczywiście to jest ostatni odcinek, ja dalej o tym nie wiem. Tak tylko było sugerowane przez widzów. Tu. A, Y. Kol, kol. Pyk. Oho. Kałabanga. O, no i działa. Elegancko, tak to powinno wyglądać. Dokładnie. O, i żeton ninja bratności. No właśnie. Zostały tylko dwa żetony właśnie do nawalenia, więc też mi się wydaje, że to będzie ostatni odcinek głównie przez to. No jeden żeton mi został do ogarnięcia i nie ma czym dziwić.
To jest, to tak przeskoczyłem, tak nie tak jak chyba powinienem, ale okej, no. Okej. Pójdzie.
To jakiś test? Bo tak wygląda.
Jak ja tu mam wskoczyć? Aha, no dobra, najpierw muszę ich pokonać. Easy, easy. Pyk, pyk. Łatwo z wami, kurde, ale no kolem nadal najprzyjemniej się odbije. Mimo wszystko takim młotem dupnąć ich. Przyjemna sprawa. Aha, no tak, muszę tarczę mu wypierdzielić najpierw. Dobra, góra i pyk. Aż młotem po mordzie. Łatwo z nim, łatwo, łatwo, łatwo. Mam ostatnio w ogóle ochotę na pogranie w takim... Na Red Dead Redemption dwójeczkę albo na Cyberpunka pomaksowanie. Tak mam ochotę mocną. Kurde. Chętnie bym se w coś takiego pograł. Kurde, za wcześnie. Bo to powinno jeszcze raz przynajmniej obrócić, żeby się to załączyło, nie? Teraz. O. Nie wiem, czy to by się samo wyłączyło, więc wolałem po prostu to zniżyć w odpowiednim momencie. Wiadomo, nie kuśmy losu, tak? Jak to się mówi. Tutaj też w odpowiednim momencie. Teraz! Pyk. Króciutko. No i fajnie, drzwi otwarte, dzień dobry, dzień dobry, witam w mojej kuchni.
Mamy nadzieję, że podróż była przyjemna, poza opóźnieniem i grozą.
A, tu jest też poboczna misja w ogóle znowu. Za ileś tam złotych klocków.
Hej, Gałkowicze! To była strefa dla niegryzących.
To w ogóle jeszcze bardziej pokazuje, że cały czas przechodzimy poziom w miejscu, gdzie będziemy sobie później normalnie chodzić. Nie wiem, nie podoba mi się taka mechanika. Taki styl, taka rzecz w ogóle mi się nie podoba, nie? Że poziomy są w miejscu, gdzie jakby będziemy sobie chodzić. Wolałbym, tak jest to zrobione na przykład w LEGO Marvel starym, Super Heroes oczywiście póki co. W którym takie duże miasto mam po prostu i tyle. To by było coś mega sympatycznego, coś takiego bym chętnie zobaczył. Mogę ci tą tarczę wypierdzielić? Pyk. Pyk. I do góry. I pyk. I pum. Łatwo. Dobra. Idziemy tutaj.
Strażacy zawsze wszystkim pomagają. Teraz czas pomóc im.
Nie będzie łatwo, ale może zdołamy przejść po tym rusztowaniu.
Gdzie są strażacy? Gdzie są strażacy? Ja nie widzę strażaków. Oni tam do góry se chillują bombę? Uratuj strażaków. No takie mam zadanie, no to tak zrobię, ale nie widziałem tutaj tych strażaków. Oho, siłowanie się! Jestem silniejszy, frajerze. Krótko, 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 krótko.
Pyk, kurde, kałabanga i do przodu, nie? Jak to się mówi. Też w Sea of Thieves bym sobie pograł po maksowu. Tak mam tyle gierek, które bym chciał pograć, a tak nie mam czasu, żeby sobie wszystkie ogrywać na raz. Z jednej strony fajnie, że tyle jest gierek, które chętnie sobie pogram, z drugiej strony nie fajnie, że nie mam na to czasu. Autentycznie.
Ninja pomocy! Wysokości są takie straszne!
Dobrze, że roboty nie mam, ale jak sobie ponagrywam sporo odcinków na zapas,
Jak się tak zastanowić, może wybraliśmy zły zawód.
to może jednak coś przemyślę, coś przemyślę. Teraz mam trochę wolnego, to coś pomyślę nad tym.
O, kocham ten serial.
Jaki ser... Co?
Tydzień nie mogę się doczekać. Sytuację z O nie! <laughs> Włożyła czerwoną skarpetkę do prania i teraz wszystkie jego koszule są różowe.
Czy ktoś mi może pomóc? Jay? O. A ktoś ten serial ogląda, ja mu zniszczę to? Antenę?
Zaraz, co tam się wyprawia? Muszę się stąd wynosić.
O, kocham ten serial!
<laughs> Co? Czemu to tak z dupy też trochę było? Wszystko jest takie trochę z dupy, nie? Ja już widzowie nie ogarniam, co jest 5 w tej grze, nie? To tak...
Okej, jak się skupię, przyzwę swoją moc żywiołu.
Nie. Wydaje ci się. Dalej nie wiem, co w sumie robi u tego Lloyda ten po prawej, ten taki klocek z czasówką jakby. Że on może jakieś czasówki robić? Nie wiem. Oho, ale rąk.
Dzięki, ninja! Teraz możemy wrócić do
O! I mamy ostatni żeton ninja bratności.
gaszenia pożaru.
I ratowania kotów.
Achievement dostanę?
Znaczy poza tą kocilną w mieście.
Mam wszystkie żetony ninja bratności. Achievement get. Tak myślałem. I droga ninja. Znasz tajniki, jakie kryje droga ninja. Odblokowano mistrzostwo wytrwałości. Co to daje? Mogę to odpalić? To są chyba w starożytnych zwojach, no. Wykrywacz ciekawostek. Niezniszczalność? Po prostu, niezniszczalność, bo odblokowałem wszystkie żetony i mogę sobie teraz te...
Tam jest Garmadon, największy władca przy...
A, kupię.
Niech mi ktoś pomoże!
Tato?
Oho! Ale że go zjadł?
Ha! Kot zjadł Garmadona! Teraz tylko trzeba się pozbyć kota i ninjago uratowane!
Zniszczcie tego kota swoimi supermocami!
Oho.
Musimy tylko odstraszyć Miautrę i wygraliśmy!
Nie.
Nie. A, wiedziałem!
Lloyd, dokąd idziesz?
Ci, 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 ci. Ci, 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 ci. Ci, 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 ci.
Tak, chodź do mnie. Kiedy ludzie na ciebie patrzą, widzą potwora. Przepraszam, że powiedziałem, że się wyrzekam takiego ojca.
O, wow, wow!
Tato!
A że mu ogień jako łzy
Wszystko okej?
Tak, synu.
leci?
To wszystko, co mówiłeś do kota, to prawda?
Nie.
Każde słowo.
Wow.
Tato? Czy ty płaczesz?
Nie, po prostu mam alergię na koty. <laughs>
Się tłumaczył będzie teraz.
Lloyd!
Mamo!
Chodź tu.
Co?
Pokaż no się.
Aha.
Pokaż no mi palce.
Oko?
Dobrze, nadal nie masz palców. Wszystko w porządku. Och. Kocham cię, synku.
Ja ciebie też, mamo.
O.
Dobra, przytulamy się. Okej, nie to nie.
Ukończ już mam lokalizację Śródmieścia LEGO Ninjago City. Ninja, ukończ wszystkie lokalne misje fabularne. No tak jak myślałem. To już wszystkie misje fabularne. Lokalne! Są jakieś inne? Nie wiem. Może chodzi o to, co są za złote klocki. Lord Garmadon odblokowano. Nie wiem. Jak wiecie, możecie dać znać, czy jest jeszcze jeden sens jeszcze jeden odcinek nagrać, albo z czego to go nagrać. Oko odblokowano. Bo jeżeli będzie sens, no to ja chętnie nagram jeszcze jeden odcinek dla was. Bez najmniejszego problemu, nie? A jeżeli nie, no to będziecie, że tak powiem, czekał sobie w kolejce do maksowania. Po czym? No, już nawet napisy końcowe są. Po... Teraz LEGO Marvel Super Heroes, potem drugie LEGO Marvel, nie? LEGO Marvel Avengers. Nie wiem, czy jeszcze jakieś. Jeszcze niby te Piraci z Karaibów, ale ja nie wiem. Epilog. Co to jest? Co? Co to jest? Zniszcz Ninjago City. Mecha Smok zielonego ninja i Garma Mecha Smok. Czy to jest ten poziom, gdzie jest po prostu mus zniszczenia? Ile? 8 tam było? W sensie, żeby po prostu zdobyć milion monet z dupy.
To też, bez żadnego związku, bez niczego, nic nie wiadomo, co tu się w ogóle dzieje. Każą mi po prostu zniszczyć całe miasto. Bardzo... To jest naprawdę jeden z tych gier LEGO, które są naprawdę moim zdaniem za bardzo, ale to za bardzo chaotyczne. Nie wiadomo, o co tu w ogóle chodzi, z czym to się je, na czym to ma polegać. Wszystkie gierki LEGO uwielbiam. Ale to niestety, jakbym miał oceniać, oceniłbym dosyć nisko niestety. No cóż. Nie wszystkie gierki mogą być najlepsze. O, groźny list nawet odblokowaliśmy jeszcze dosyć szybko, no bo w sumie dosyć dużo kasy tutaj się odblokowuje. I nie ma co dziwić. Już większość miasta zniszczonego. Pyk, pyk, jakieś autostrady tu. Krótko, krótko. Razy 14 już nawet, ty. Dużo pitosu. Z tego co widzę w ogóle Garmadon i Lloyd, chyba Zielony Ninja, nie wiem. Się nie różnią niczym za bardzo te postacie, więc w sumie bez różnicy, który my sobie gramy. Jedyne, z czym jest różnica, to to, że naprawdę dużo pieniędzy to mi daje. Już praktycznie nazbierałem. W tym odcinku dwa razy dostaliśmy tego. O, latająca kozica teraz. Koza, koza, przepraszam. Pyk. Co, zostały takie pojedyncze budynki, których po prostu nie zauważyłem? Oj, mi strych padł. Aha, ale gówno. Tam widzę koło Lloyda jeszcze dwa budynki jakieś. To weźmy nim. Tu, tu. Tu coś jeszcze jest. To na środku? A jakaś atomowa, nie wiem, coś. I wszystko. I co? I całe miasto zniszczone, tak? Zniszcz Ninjago City, achievement get. To tyle, tak? Blokowano złoty klocek. Mogę to teraz w grze swobodnej grać. Wow, ale super. Garma Mecha. Mechaman? Mecha Smok Zielonego Ninja. Ale to też takie specyficzne, straszne. I Pan Liu. Kim jest do kija wafla Pan Liu? To jest w ogóle?
Coś jeszcze? Jakby... Nie wiem, coś co jeszcze znowu się nie będę spodziewał, tak z dupy się znowu pojawi? Nie chyba. Tryb swobodnej gry odblokowany tam przez teraz dostępny w grze swobodnej. Tryb fabularny zakończony. Zbadaj wyspę Ninjago w rozgrywce swobodnej, poznaj wszystkie ukryte tajemnice. Czyli teraz po prostu maksowanie, no, czyli nic. Czyli wszystko, co mieliśmy, jest przeszedłem, no. Cała mapa odblokowana. Północ, kreator postaci tutaj jest jakiś. Mogę się tepać z miejsca na miejsce. Jakieś tutaj misje. Czy to są po prostu misje? Czy co to jest? Podająca posiadłość. Coś do zdobycia jakby, ale nie ogarniam co. Katakumby jakieś wężowe. Tajemnicza fabryka, coś nie wiem, walka? Czy coś takiego? Jeżeli będziecie chcieli, mogę z tego jeden odcinek nagrać, ale jak nie, to nie. Dajcie znać w komentarzach, jak będę widział zaangażowanie, to nagram. Więc dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, możecie zostawić suba i łapeczkę w górę, wpaść oczywiście na socjale, które są w opisie i widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Do zobaczenia już wkrótce. Narka.